W dzisiejszym odcinku poświęcamy uwagę jednej z najbardziej unikalnych postaci w historii filozofii, Diogenesowi z Synopy. Jego życie i nauczanie stanowią kontrast do poważnych i często skomplikowanych doktryn filozoficznych, przypominając nam o znaczeniu humoru i prostoty w poszukiwaniu prawdy. Diogenes, często nazywany cynikiem, był jednak kimś więcej niż tylko krytykiem społecznym. Jego filozofia i działania miały głęboki wpływ na późniejsze pokolenia, w tym na stoików. Żył w skrajnej prostocie, demonstrując swoje poglądy poprzez bezpośrednie działania i często humorystyczne gesty. Jedną z najsłynniejszych historii o Diogenesie jest jego spotkanie z Aleksandrem Wielkim. Kiedy Aleksander, jeden z najpotężniejszych ludzi swoich czasów, zapytał Diogenesa, czy może coś dla niego zrobić, Diogenes poprosił go tylko, aby odsunął się nieco, bo zasłania mu słońce. Ta anegdota symbolizuje niezależność i odwagę Diogenesa w obliczu władzy, a także jego przywiązanie do prostych przyjemności życia. Inna znana historia dotyczy poszukiwań prawdziwego człowieka. Diogenes chodził w dzień, gdy świeciło słońce z zapaloną latarnią, twierdząc, że szuka prawdziwego człowieka. To działanie, choć na pierwszy rzut oka absurdalne, kryło głęboki przekaz o stanie ludzkości i trudności w znalezieniu prawdziwej wartości wśród ludzi. Jego ekscentryczne zachowania, takie jak publiczne jedzenie i spanie na ulicy, miały na celu wykpić społeczne konwenanse i pokazać, że natura ludzka nie potrzebuje zewnętrznych ozdób i luksusów, aby być spełnioną. Diogenes był również znany z ostrego języka i umiejętności wykorzystywania humoru jako narzędzia filozoficznego. Jego riposty i dowcipy nie tylko bawiły, ale i skłaniały do refleksji nad głębszymi prawdami życia. Oto 5 zasad życia według Diogenesa, które przekazują jego unikalne spojrzenie na świat i nadal mogą nas inspirować i uczyć, nawet wieki później. Zasada pierwsza. Żyj prosto i naturalnie. Pierwsza zasada, jaką Diogenes z Synopy przekazał światu, dotyczy głębokiej wartości prostoty życia. Jego decyzja o zamieszkaniu w beczce nie była wymuszona przez okoliczności, lecz była świadomym wyborem, podkreślającym jego dążenie do życia pozbawionego zbędności. To, co wydaje się być skrajnym minimalizmem, w rzeczywistości było głębokim poszukiwaniem prawdy i sensu życia. Przykładem tej filozofii jest anegdota o miseczce. Kiedy Diogenes zobaczył dziecko pijące wodę z dłoni, zdał sobie sprawę, że miseczka, którą posiadał, jest niepotrzebnym przedmiotem. To działanie odzwierciedla filozoficzną ideę, że prawdziwa mądrość i zrozumienie życia nie wymagają zewnętrznych dóbr, lecz odnalezienie wartości w prostych, naturalnych czynnościach.
Podobnie, gdy zobaczył człowieka pijącego z ozdobnego naczynia, jego komentarz „im mniej masz, tym mniej potrzebujesz” staje się wyrazem głębszej myśli, która nawiązuje do idei, że prawdziwe bogactwo nie leży w materialnych dobrach, lecz w umiejętności odnalezienia szczęścia w prostocie. Ta postawa przypomina nauki Zen, gdzie pełnia i pustka współistnieją, a prawdziwe znaczenie życia znajduje się w odrzuceniu nadmiaru i skupieniu na istocie. Diogenes poprzez swoje życie w skromności stawiał się w opozycji do powszechnie akceptowanych przekonań o wartości materialnego bogactwa i społecznego statusu. Jego podejście do życia było manifestacją przekonania, że szczęście i wolność są stanem wewnętrznym, który można osiągnąć przez odrzucenie zewnętrznych ozdób i fałszywych potrzeb. Ta zasada prostoty życia, prezentowana przez Diogenesa, zachęca do refleksji nad naszymi własnymi życiowymi wyborami. Wskazuje na to, że w prostocie i minimalizmie można znaleźć głębsze zrozumienie siebie i otaczającego nas świata. Pokazuje, że wartościowanie życia przez pryzmat posiadania często odciąga od zrozumienia prawdziwej esencji egzystencji. Zasada druga, bądź bezpośredni i mów prawdę. Druga zasada, którą możemy wywieść z życia Diogenesa, podkreśla znaczenie bezpośredniości i mówienia prawdy. Diogenes, znany z bezkompromisowego podejścia do prawdy, używał swojego ostrego języka, aby odsłaniać fałsz i hipokryzję w ludzkich zachowaniach i pragnieniach. Ta zasada przypomina nam, że mówienie prawdy jest nie tylko aktem odwagi, ale również sposobem na ujawnienie głębszych prawd o naturze człowieka. Diogenes często używał swojej bezpośredniości do wyrażania krytycznych opinii na temat społeczeństwa. Na przykład, kiedy ludzie zachwycali się bogactwem i luksusem, Diogenes podkreślał ich pustkę, mówiąc: to absurd, że ludzie dążą do posiadania więcej, narażając się na większy ból przy stracie. Jego słowa były jak lustro, odbijające sprzeczności i paradoksy w ludzkich dążeniach. Podczas spotkań z ludźmi o różnych postawach życiowych, Diogenes nie wahał się wskazać na ich wewnętrzne sprzeczności. Jego komentarze, choć często kontrowersyjne, zmuszały do refleksji nad autentycznością i wartościami. Zasada mówienia prawdy i bezpośredniości, którą wyznawał Diogenes, uczy nas, że prawda może być narzędziem do głębszego zrozumienia siebie i świata. Pokazuje, że ważne jest bycie autentycznym i szczerym wobec siebie i innych, nawet jeśli to może prowadzić do kontrowersji. Ta zasada zachęca nas do poszukiwania prawdy w naszych własnych życiowych wyborach i relacjach z innymi.
Zasada trzecia. Bądź krytyczny i niezależny w myśleniu. Trzecia zasada, inspirowana życiem Diogenesa, podkreśla wartość krytycznego myślenia i niezależności intelektualnej. Diogenes był znany z tego, że nie bał się kwestionować ustalonych norm i konwencji społecznych. Jego podejście do życia było świadomym wyborem, demonstrującym, że prawdziwa mądrość i wartość człowieka nie są mierzone przez materialne sukcesy czy społeczny status. Diogenes często wyrażał swoją pogardę dla dążenia do bogactwa i władzy. Uważał, że autentyczna wartość osoby leży w jej wewnętrznej cnocie i mądrości, a nie w bogactwie czy osiągnięciach. Podkreślał, że prawdziwe bogactwo to nie posiadanie wielu rzeczy, ale umiejętność życia bez nich. Jego podejście do religii i tradycji również odzwierciedlało jego krytyczne myślenie. Diogenes często publicznie kwestionował sens niektórych rytuałów religijnych, twierdząc, że zewnętrzne obrzędy nie są równoznaczne z prawdziwą duchowością. Podkreślał, że ślepa wiara bez głębszego zrozumienia i osobistego doświadczenia jest pusta. Diogenes przez swoje życie i działania zachęcał do niezależnego myślenia, kwestionując przyjęte wartości i zachowania. Jego podejście do życia było przesłaniem, że warto podważyć to, co uważane jest za normę i odkryć własną drogę do zrozumienia świata. Zasada krytycznego myślenia i niezależności, którą prezentował Diogenes, przypomina nam o znaczeniu posiadania własnego zdania i odwadze w jego wyrażaniu. Jego życie było przykładem, że wartościowanie życia przez pryzmat zewnętrznych norm często odciąga nas od zrozumienia prawdziwej esencji egzystencji. Zasada czwarta. Stosuj humor. Czwarta zasada, inspirowana życiem Diogenesa, zachęca do stosowania humoru jako istotnego elementu filozoficznego myślenia. Diogenes, słynny ze swojego błyskotliwego dowcipu i oryginalnych zachowań, często wykorzystywał humor, aby wyrażać swoje filozoficzne poglądy oraz krytykować i wyśmiewać utarte idee i postawy. Jego najbardziej znany przykład humoru to sytuacja, gdy przyniósł oskubanego kurczaka na wykład Platona, kwestionując jego definicję człowieka jako istoty dwunożnej i pozbawionej piór. Ten gest, pełen satyry i dowcipu, był nie tylko krytyką abstrakcyjnych definicji, ale również pokazywał, jak humor może być używany do przekazywania głębszych prawd. Diogenes stosował humor, aby podkreślać niespójności i paradoksy w filozofii, religii i życiu społecznym. Jego podejście, charakteryzujące się ironią i satyrą, pozwalało przekazywać skomplikowane idee w sposób dostępny i często zabawny, pokazując, że filozofia może być również formą krytyki społecznej i intelektualnej.
Zasada stosowania humoru jako narzędzia filozoficznego podkreśla, że można połączyć krytyczne myślenie i filozoficzne rozważania z lekkością i dowcipem. Diogenes pokazuje, że humor jest skutecznym sposobem na komunikowanie skomplikowanych idei i zachęcanie do refleksji nad przyjętymi założeniami. Ta zasada zachęca do poszukiwania mądrości nie tylko w poważnych dyskursach, ale również w codziennych sytuacjach i humorystycznych obserwacjach życia. Zasada piąta. Nie dbaj o opinię innych. Piąta zasada, inspirowana życiem Diogenesa, skupia się na niezależności od opinii innych i świadomym lekceważeniu popularnych sądów. Diogenes słynął z ignorowania konwencjonalnych oczekiwań i pogardzania powszechnymi sądami społecznymi, co pokazywał przez swoje zachowania i wypowiedzi. Jednym z przykładów jego niezależności od opinii innych była sytuacja, gdy Diogenes zobaczył tłum ludzi entuzjastycznie oklaskujących oratora. Diogenes, zamiast dołączyć do tej grupy, zaczął klaskać do siebie samego, śmiejąc się i mówiąc: też klaskam sobie, bo też nic nie mówię. To działanie było typowym przykładem jego podejścia, które podkreślało, że nie warto ślepo podążać za tłumem i że prawdziwa wartość nie zawsze znajduje się tam, gdzie inni ją wskazują. Innym razem, gdy ludzie chwalili mężczyznę za jego bogactwo i status społeczny, Diogenes zauważył, że prawdziwe bogactwo to nie to, co posiadamy, ale to, czego nie potrzebujemy. Jego komentarze często były przypomnieniem, że wartościowanie człowieka przez pryzmat materialnych dóbr jest błędne. Zasada niezależności od opinii innych i lekceważenia popularnych sądów, którą reprezentował Diogenes, przypomina nam o wartości posiadania własnego zdania i świadomego wyboru własnej ścieżki. Diogenes przez swoje życie pokazywał, że istotne jest, aby nie ulegać presji społecznej i szukać własnych odpowiedzi na pytania dotyczące wartości i znaczenia. Ta zasada zachęca do samodzielnego myślenia i odnajdywania własnej drogi, niezależnie od tego, co jest popularne czy powszechnie akceptowane. W podsumowaniu naszej podróży przez życie i filozofię Diogenesa z Synopy możemy zauważyć, jak jego nietypowe podejście i poglądy do dziś inspirują do refleksji nad naszym własnym życiem i wartościami. Diogenes, choć często postrzegany jako ekscentryczny cynik, był filozofem, który w wyrazisty sposób przypominał o znaczeniu autentyczności, prostoty, bezpośredniości, niezależności myślenia oraz humoru w poszukiwaniu prawdy. Jego życie to przypomnienie, że czasem to, co społecznie akceptowane i uznawane za normę, nie zawsze jest ścieżką do prawdziwej mądrości i szczęścia.
Diogenes pokazywał, że odwaga w wyrażaniu własnych przekonań i świadome życie zgodnie z własnymi zasadami może być bardziej satysfakcjonujące niż ślepe podążanie za oczekiwaniami innych. Przyjrzenie się jego życiu i nauczaniu daje nam możliwość przemyślenia naszych własnych wyborów życiowych i wartości, które przyjmujemy za własne. Jego filozofia przypomina nam, że czasem warto zatrzymać się i zastanowić nad tym, co naprawdę jest ważne, oraz odkryć radość i wolność w prostocie, szczerości, krytycznym myśleniu i zdolności do śmiechu, nawet nad sobą. Diogenes z Synopy, choć żył wieki temu, nadal pozostaje aktualny i inspirujący. Jego życie i filozofia stanowią istotne przypomnienie, że w naszym złożonym i często skomplikowanym świecie wartości takie jak prostota, autentyczność i humor mogą prowadzić nas do głębszego zrozumienia siebie i świata wokół nas.